Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy Maxi Casha, Zodiaka, na dobry rok, Kasę Kasę, Super Linię, Mikołaja, Bonda i pensję za dwójkę. Zdraping za 52 zł. I zaczynamy od pensji za dwójkę z numerem 36. I w pensji jest 26 i 14. Tu jest 32, 33, 12, 25, 28 i pensja, czyli pensja pusta. Bond z numerem 36. Jest motor, krzesło, kot, lupa, kości, kask, klucz, zegarek i rekin. Mikołaj 44. I w Mikołaju jest 6, 4, 25 i 13. Mamy 7. O, jest 25. Szok. 23, 21, 2, 8, 31, 17, 30 i na koniec jest 14, a pod 25 piątak. I kontrolne E. Super linię z numerem 4. Okulary księżyc diament. Tu jest diament, tu są okulary, księżyc, księżyc, diament, cytryna, motyl, klapki, parasol, balony, czapka, korona, krab, rolki, tu jest krab, rower, ptak, popcorn, Biedronka, lody, leżak, gwiazda, wiatrak, serce, arbuz. No i tutaj super linie przegrane. Kasa, kasa z numerem 11. I tutaj jest 28, 18 i 35. Jest 16, 9, 11, 37, 17, 33, 15, 1, 29, 6, 27, 21, 38, 34 i 23. Po drugiej stronie pod pierwszym nic, pod drugim nic, pod trzecim nic, pod czwartym nic, kontrolne, każda inna. To w takim wypadku Maxi Cash Party. I Maxi Cash z numerem 24 i w Maxi Cashu 41, 21, 32, 38 i 2. Jest 27, 18, 12, 1, 19, 26, 30, 11, 22 i 6, 9, 25, 24, 39, 37, 41, pyk, 41, 17, 7, 15 i 4, a po 41 wpadła dyszka. Zodiak z numerem 4 i w Zodiaku teleskop, chmura, słońce, żółw, ziemia, portyk, miś, jednorożec, naczynie, kotwica, krab, sputnik, Planeta, kompas, syrena, statek, flaming, konik, UFO i lira. I tu kontrolne, każda inna. I na koniec zostało na dobry rok z numerem 12. I w styczniu jest 20 500, luty 50 20, marzec 1050, kwiecień 50 500, 500 tysięcy 200, stuwa 500 tysięcy, 200 i 10, sierpień 200 i 500, wrzesień 10 i 1000, październik 20 i 10, listopad 10 tysięcy i stuwa, grudzień 1000 10 tysięcy. W premii jest świeca, a w bonusie łyżwa. Podsumowując dzisiejszy zdraping, za 52 zł wpadła dyszka w Maxi Cashu i piąteczka w Mikołaju. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, dużo wygranych, dużo zdrowia, miłego dnia, wszystkiego dobrego. Cześć!